Witam, witam wodniki, witam majowo, witam konwaliowo. Pięknie pachnące konwalie już kwitną. Aż miło. Zapraszam Was, drogie wodniki, na przekaz na miesiąc maj. Oczywiście, bierzcie to, co z Wami rezonuje. Nie dopasowywać do siebie na siłę. Tak, zwrócić uwagę na Księżyc, Wenus, oczywiście, tak, w swoim horoskopie urodzeniowym, ascendent, jak i znak wedyjski, wodniki. Moje drogie, ja zapraszam Was do polubień, do obserwacji, do komentarzy, suby, komentarze, dajcie znać, pokażcie, że jesteście na moim kanale Inez Tiferet, Szepty Duszy. I również dziękuję tym, którzy już są na moim kanale za obecność. Łapka w górę i obserwację bardzo poproszę, bo dzięki Wam mój kanał się rozwija. Więc zobaczmy, wodniki, jaki tytuł będzie ten nasz miesiąc piękny maj. Prawdziwa ofiara. Prawdziwa ofiara bierze to, co może być krzyżem nie do zniesienia i zwraca do miłości. No. Czego się nie robi dla miłości, prawda? Tą talię sobie położymy tu. I zaczynamy. Zaczynamy, drogie wodniki. Krzyż nie do zniesienia, jak wy się przedstawiacie. Sprawiedliwość. Co wychodzi naprzeciw? Rycerz mieczy. Co będzie podstawą? Głupiec. Co odchodzi do przeszłości? Księżniczka denarów. Co w głowie? Wszechświat. No, pięknie. A co przyjdzie? Cesarzowa. Myśli, uczucia. Rydwan. A co z otoczenia? W drogie wodniki. Zniszczenie, dziesiątka mieczy. No, uważajcie. Nadzieja, obawy. Siódemka pentakli, karta karmy. Dla mnie siódemka pentakli to jest karta karmy. I wynik. Trójka kielichów. Zdrada. Ucisk. No, zbyt wiele wzięliście na siebie, drogie wodniki, co? To już chyba za wiele, bo tu widzę u Was, no, takie nieprzyjemne energie. To już chyba macie dosyć. I co jest tego powodem? No, żądza. Zodiakalny lew się tutaj rysuje. To jest namiętność, chęć kontroli, pożądanie, tak?
Tutaj jest taka miłość jakby też i uważajcie na kierowanie się agresją, tak? Agresją, niekontrolowanymi emocjami tak samo, tak? Chęci. Żądza to czasami, żądza władzy, żądza kontroli, czasami może po prostu ludzi zgubić. I dlatego dziesiątka buław. I tu jeszcze macie dziesiątkę mieczy. No to to jest naprawdę, nie zobaczę, jeszcze siódemka mieczy na spodzie. No to powiem Wam, drogie wodniki, uważajcie, nie oszukiwać się, nie oszukiwać nikogo, ani też nie cwaniakować, chociaż też i cwaniactwem można wyjść z wielu trudnych sytuacji. Ale Wam podpowiedziałam, co? Ale Wam podpowiedziałam. Tak, bo to też i cwaniackie, takie, jak to robią cichaczem, tak? Więc waga. To inaczej sprawiedliwość, tak? Rysuje się też zodiakalna waga, ale też i sprawiedliwość. Karta sądu, karta zrównoważenia, sprawy urzędowo-prawne, cywilne, tak? Tutaj się pokazują. Jak energia wisielca, energia ryb. Czyli Ty będziecie coś załatwiać, żeby osiągnąć szczęście, tak? To jest stabilizacja, pełnia szczęścia, by pożegnać coś z przeszłości. Pięknie pokazane. By pożegnać coś z przeszłości i to po prostu przychodzi do Was z losu, koło fortuny. To do Was przychodzi po prostu z losu. Rycerz mieczy, co wychodzi Wam naprzeciw. Nie bądźcie szybcy. Nie bądźcie szybcy i wściekli. Trzymać język, że tak powiem, za zębami, tak? Bo taka osoba może nie liczyć się słowami, czego może później żałować. To jest zranienie. Taka osoba rani czynami, słowami. Uważajcie po prostu na taką osobę. Lub to może być też i wasza energia, tak? Drogie wodniki. Z taką osobą możecie mieć do czynienia. Taka osoba jest szybko. Nie pomyśli, zanim coś powie. I to jest właśnie najgorsze w takich osobach. Nie pomyśli, działa szybko, gada szybko i przez to wychodzą po prostu nieprzyjemne konsekwencje. Co jest tego podstawą? Nowy początek, głupiec, tak? Ruszenie naprzód, ale też i ryzykanctwo, naiwność. Głupiec otwiera się na nowe, <laughs> królowa buław. No to jest energia kochanki, tak? To może być kochanka, która ona wie, czego pragnie, ona wie, czego chce, jak gdzieś się pojawia, wszyscy się dookoła na nią patrzą, tak? Ona jest stanowcza i taka kobieta z charyzmą, tak? By rozpocząć coś nowego, by spełnić swoje marzenia, drogie wodniki, tak? Bo wy macie już jakiś swój plan, tylko czekacie na spełnienie, żeby go wykonać, tak? Żeby już coś jest zaplanowane. Już macie jakiś plan opracowany, tak? Żeby po prostu ruszyć naprzód.
I żeby to osiągnąć, no królowa buław to jest kobieta stanowcza. Ona zawsze, zawsze osiągnie to, czego chce. A być może nawet i kochanka. Kochanka, jak i czarownica. Ale co odchodzi do przeszłości? Księżniczka dysków. Nowe przedsięwzięcia, nowy biznes, ciąża. Tak? To jest energia zrównoważenia yin yang. Widzicie? Ona jest tutaj w ciąży. To odchodzi do przeszłości. Być może to być lat i strata dziecka, tak? Poronienie. Tutaj nawet może być siódemka. Widzicie? I tutaj jest siódemka pucharów. Tak, tutaj też jest energia ciąży, widzicie? To odchodzi do przeszłości. Siódemka denarów to jest karta karmy, jak powiedziałam na początku. Co zasiejesz, to je zbierzesz, takie będziesz mieć tego efekty, tak? Być może coś się nie udać. Tutaj no, karta mocy, karta siły po raz kolejny się pokazała. Widzicie? I tu, i tu. No. Brak równowagi, tak? W braniu i w dawaniu. Tutaj coś może energia skąpstwa. I to się tyczy jakimiś zasadami etyczno-moralnymi. Także tutaj brak równowagi dla kogoś, kto być może, nie wiem, chce stworzyć coś nowego lub nie osiągnie, to jest energia tak jakby strat, ale to być może odejdzie do przeszłości. Jeszcze jedną kartę dociągniemy. Energia ciąży się tutaj bardzo rysuje. Bo to z koła fortuny. Tak to już jest od losu i po raz kolejny karta mocy. I tu karta mocy, i tu karta mocy, karta siły, tak? No. To jest pokazana jakaś podróż i tu jest pokazana podróż. To jest jakbyście mieli gdzieś wyruszyć, tak? Że coś jakby się zakończy, tak jakby nowy początek mógł nie nastać, bo coś się wydarzy i to właśnie przyjdzie od losu. Być może ta ofiara, tak, która was zaboli. Być może coś zaboli, ale tutaj też dalej jest pokazana i ciąża cesarzowa, karta ciąży, karta obfitości, dostatku. Bo wy tutaj wyruszacie. Wy macie w głowie tak jakby zakończenie jakiegoś cyklu. To jest ostatnia karta z Arkan Wielkich, tak? I Wszechświat. To jest wyruszenie naprzód. Otwieracie się na nowe możliwości. Nie stoicie w miejscu. I wy chcecie osiągnąć ten plan, który sobie już wcześniej ustaliliście.
Być może w związku z jakąś pracą, tak? Jakimś nowym projektem, coś Wam może nie wyjść. Lub <clears throat> z wyjazdem, z jakimś biznesem. Widzicie, bo to jest jakieś oszustwo, siódemka mieczy. Czyli tutaj uważać, bo Wam może coś nie wyjść, bo ktoś oszuka. Karta świata, zakończenie jakiegoś cyklu. Tutaj mogą być zdrady, tutaj mogą być oszustwa, tak? Nie podpisujcie, bo tutaj możecie zostać oszukani pod tym względem, drogie wodniki. Widzicie? I to są te plany, które wy żeście tutaj sobie obmyślili. I czekacie na to, tak, na te efekty, no to może po prostu się nie udać. Jeśli chodzi o uczucia, szczególnie nie poświęcać się swoim kosztem dla kogoś, tak? Pomyśleć też i o sobie. Bo tu jest pokazane, że no coś jest nie halo, że coś jest ukryte w tajemnicy, tak? Tym bardziej jeśli chodzi o uczucia, o związek, tak? Bo to jest wybór pod względem miłości, a w karcie Księżyca to są i niepewności, to są jakieś tajemnice, tak? Coś ma drugie dno. No tutaj też jest pokazana no, trójka kielichów, to też jest i dostatek, jak i zabawa, ale też i osoby trzecie. Co do Was przychodzi? Karta cesarzowej. Matka, szefowa, kobieta w ciąży, karta obfitości, żona lub to jest Wasza energia. Tak, to jest przypływ, to jest też i dostatek. Właśnie, ze świata. Zobaczcie, to jest karta świata i to jest karta świata, tak? Czyli tak jakby, no, nowa miłość. Wyjście przed szereg, tak jako kobieta, jako matka, być może wychodzicie, zakończycie jakiś cykl, żeby wyruszyć, tak? Bo to jest pokazany wyjazd. Tylko że wy macie jakieś obawy i nadzieje, właśnie jakieś obawy przed tym wyjazdem, tak? Bo być może też się i dowiecie o ciąży, tak? Zobaczmy, dlaczego tak burza nadchodzi. Karta maga, właśnie. Uwaga na manipulację, tym bardziej jeśli chodzi w kwestii zarobków i rozpoczęcia czegoś nowego. Bo to jest tak pokazane. Wraz z nowym początkiem, to jest zamknięcie jakiegoś etapu. Tylko kierować się przede wszystkim rozsądkiem, podpisując cokolwiek, sprawdzajcie wszystko drobnym drukiem.
I tu przychodzi z otoczenia zniszczenie. To jest bardzo ciężka energia, tak? Bo gorzej być już nie może. Gorzej być już nie może. To już jest najgorsze dno, jakie może być, tak? Jakie może się zadziać. I to jest właśnie postój. Tak jakby balans, jakby nic nie robienie. Ale wy cały czas czekacie na to, by ruszyć do przodu. Ale coś tak jakby was blokowało. Bo tutaj są jakieś niepowodzenia, bo być może zostaliście oszukani pod jakimś względem lub względem uczuć, tak? Dlatego na to zwróćcie uwagę. Ale teraz lunęło. Tak, trzy miecze, zdrada. Widzicie? Jak Wam mówiłam wcześniej, uwaga na osoby trzecie, komu ufacie, bo to jest kochanka pokazana. Poczekajcie chwilkę. Musiałam okno zamknąć, bo inaczej byście mnie, drogie wodniki, nie słyszały. A tu nawałnica nadchodzi. No ale tak, drogie wagi, tutaj może być energia straty, jak powiedziałam, karta karmy, tak? Jak i tu. Tutaj mogą być oszczerstwa, kłamstwa, być może ktoś na wyjeździe, ktoś Was okłamał, drogie wodniki, i lub ktoś obiecywał Wam coś, tak? Jakieś spełnienie, ale tutaj są manipulacje pod względem wyjazdów, pod względem załatwień, tak? I tego wszystkiego. Przemyśleć swoje działania, co Wam przyniesie korzyści na przyszłość, tak? Co osiągniecie, podejmując jakiekolwiek decyzje, bo tego też i tego skutki tego będą, tak? No niestety niekorzystne, a tym bardziej pod względem uczuć, bo to jest karta umiarkowania, postoju, tak? No i w trzech kielichach osoby trzecie i proszę, piątka kielichów, zawód. No niestety tutaj będzie płacz, tak? Pod względem właśnie uczuć, co pokazuje. Podejmując jakieś nowe działania, kierujcie się przede wszystkim z miłością samej do siebie, tak? Co wy z tego macie? Nie kierować się iluzją, pięknymi słowami, bo tutaj też jest tak też pokazane, bo widzicie, karta wieży, zakończenie, tak? Zakończenie, bo co? Bo tajemnica, jak powiedziałam wcześniej, i karta śmierci, czyli wszystko to, co było niestałe, musi odejść do przeszłości. To na tyle. Dziękuję Wam za uwagę i zapraszam do kolejnych czytań, bo to jest jednak prawdziwa ofiara, tak, dla miłości.